Dobra, przysięgam, ja tego nie ustawiam, nie? Wchodzę, bo chcę sobie zrobić quest Remembrance z Riderem. No i wchodzę, no i wybieram tego Ridera i <laughs> widzę, dwóch ziomków też bierze Ridera. No kurwa, no muszę to wrzucić <laughs> na YouTube, nie? Znowu. Wcześniej były 3 Iron Eye, 3 Guardiany, <laughs> teraz 3 Revenanty. Znaczy Revenanty, kurwa, Riderzy. No to let's go, nie? <laughs> O, właśnie tego skina, co ten gościu tutaj ma. To właśnie tego chcę sobie skinka odblokować. O kurwa, jak losowo padłem. To jest, dostałem kurwa strzały jakieś. A, wyleczymy się i biegniemy od razu na górę. Tutaj na tym zamkniętym forcie na drugim piętrze jest kluczyk. O, tam gościu poszedł po ten kluczyk. To jest? Nie, krysztalnicy, no właśnie. <laughs> Jezu, ale krysztalnicy Riderem są giga easy, nie? O, wzmocnienie ładowanych ataków. Dawaj mi to. My chcemy ładować właśnie ataki na tej postaci. Na tej postaci, Jezu. Trafię mówić po polsku, bo jestem zaskoczony, nie? Odpalam sobie gierkę randomowo, zrobiłem właściwie fajny film i odpalam gierkę randomowo i się dzieje coś takiego, nie? Trzech riderów. A ja wcześniej mówiłem tak, że o, bym musiał mieć kumpli, żeby robić takie odcinki, trzy razy jakiś bohater, ale to nie, to po prostu, kurwa, szczęście, nie? Mam giga farta co do tego. I no, od razu odpalam nagrywanie. Mówię, no nie, no kurwa, no muszę to mieć, muszę to mieć, nie? I sobie zrobimy porównanie. Ci riderzy są o wiele lepsi niż trzech guardianów. W ogóle Libra jest tutaj, można sobie make your choice, żeby do niego podejść, ale zrobimy sobie to więzienie. A, no i ten run jest cały czas na nowego bossa, nie? Nie robię żadnych. Kurwa, po co ja to roluję? Zapomniałem, że riderem nie rolujesz, bo chcesz nakurwiać. O, widzicie te staggery? Kurwa. Ja chcę zobaczyć w ogóle, jak trzech riderów klika twoją erkę, nie? Pierdolę, co za cudowna postać, nie? To jest dosłownie, dosłownie definicja orc bić, nie? <laughs> Ale to staggeruje je. Niesamowite to jest. W sumie chyba mój drugi run w życiu był riderem i to był pierwszy run chyba, który wygrałem. Mamy tego bosika i co weźmiemy? Zyskaj 10 tysięcy run, zwiększa odporność na wszystkie przypadłości. A dawaj mi runy. Runy mi się o wiele bardziej przydadzą. W ogóle mogę używać tych pięści. Ja tymi w ogóle piąstkami w klasycznym Elden Ringu pokonałem Malenię. Pierwszy raz. Ładowanymi atakami. Dosłownie to była katorga. I jako początkujący gracz musiałem się nauczyć jej idealnie, bo żeby władować jej ładowany atak, to było tak ciężko, bo ona miała bardzo małe okna do zadawania obrażeń. I no trzeba było umieć jej perfekcyjnie, żeby tymi piąstkami ją zaklikać, nie?
Chociaż chyba nie wiem, czy to było przed reworkiem, czy po reworku, bo tam było też, bo ona buffa jakiegoś dostała, albo chyba nerfa właśnie na power stance'a i łatwo ją było można staggerować tymi ładowanymi atakami. Dobra. Make your choice. Co wybieramy? Odporność do przypadłości? Chcę mieć większą siłę. Dawaj mi siłę. Co mi to zabrało? Trochę życia, trochę energii. Spoko. Nic mi to jakoś tam nie za wiele robi, bo to... Raczej idziemy na zameczek, bo jesteśmy giga odważni. Ja bym poszedł jeszcze tutaj i zobaczył, czy są klucze. Chuj to z tymi trąbkowiczami, ale zobaczyć, czy są klucze, bo klucze są najważniejsze. Chociaż mogę sobie je wybić. Kurwa, nie ma. Młot. Wzmocnienie kontrpółzasłona, zwiększa równowagę. Dawaj mi młot. Choć on nie będzie do skipa, bo na razie chcemy ładować ataki. Chcemy zbierać ładowane ataki i zwiększenie siły ataku fizycznego, więc to nas interesuje na Riderze. Widziałem już gostka, który tym Riderem właśnie pod to gra i on zadaje tak horrendalny duży damage, że próbuje po prostu zone-shotować Night Lordów, nie? Tam konkretnie tego last bossa. Co tutaj jest? O, też tygla. Na czwartym poziomie jesteśmy. Okay, ładowany atak muszę wpierdolić. Ładowany atak, pyk. Ładowany atak. Nic z niego nie wypada. Ten skacze w dół. W ogóle widzieliście, widzowie? Ja wam coś pokażę. Trochę przytroluję. Okej, gdzie tu się biegło? Pokażę wam, kurwa, pewnego sekreta, sekrecika. Tutaj nie biegniecie tutaj na dole. My chcemy być po tej części mostu. I tutaj, na tej wieży tu, są trzy pierdolone skrzynki. Ja widziałem to gdzieś na jakimś właśnie runie, gdzie chłop szuka tych kluczy i patrz, trzy skrzyneczki. Omiecho, krabik, zwiększenie negacji obrażeń. O, ale skok zrobiłem pojebany. A idziemy do kompanów tutaj im pomóc. Trochę strollowałem, żeby pokazać ciekawostkę na filmie, ale spokojnie. A, to na chillu sobie to robią. Dobra, tu już coś wypadło z niego. O, zwiększenie maksymalnej energii. W porządku. Tam młot jakiś leży. Dobra, ej, te ładowane ataki są mega zajebiste. Stagger. Szybki zysk, szybkie futro. Dobra, lecimy do bosika tutaj pod ziemią. W ogóle dalej mamy czwarty poziom, nie? I mamy 100 tysięcy run. O kurwa, nie. Nie, nie, nie. <laughs> Nie, nie. Elden Ring Huntera nie robimy. <laughs> Ni chuja. Nie na czwartym poziomie. Ni chuja. A, on tam poszedł do hopki, a my poszliśmy tutaj parkurem. Jak to będzie szybciej? Kurwa, hopką był szybciej. Tadgę. Dobra, wiemy następny raz, że jesteśmy na dole, to hopką lepiej skoczyć. Tam po prawej stronie zamku. Dobra, weźmy sobie ogniste wzmocnienie.
O kurwa. Boże, coś pięknego. Trzech riderów to jest wiele tymczasowych błysk ostrzy. Ej, mogę to mieć. Zwiększenie siły ataku magicznego. My nie mamy magicznego. Ty, pytanie, czy jak będę miał tarczę na plecach, to te błyskoostrze też będą się tworzyć? Tak, będą się tworzyć. I właśnie go zestagorowały. Ale mamy czwarty poziom, nie? W ogóle strefa tu idzie. O kurwa. W ogóle chciałbym... O, właśnie. Dobrze, że ziomek zaznaczył ognicho, bo <laughs> 160 tysięcy run, dalej czwarty poziom. Że coś u Mango Shopa byśmy kupili. O, wiem, co trzeba kupić. Ostatnio w jednym wranie mnie to strollowało, bo nie miałem miejsca, a miałem runy na dodatkowy item. Od razu kupię sobie to miejsce, żeby nie popełnić tego samego błędu. A wydajemy. Który poziom? Dziewiąty w pierwszym dniu. Zajebiście. I teraz w sumie z tym levelem można by było rzeczywiście iść na Bell Bearing Huntera. Dalej on jest w stanie nas <laughs> po prostu zone-shotować, ale mamy to tyle poziomy, żeby go zaklikać. Tak mi się wydaje. Chociaż to jest Bell Bearing Hunter, to z nim nigdy nic nie wiadomo. A tego myk. Walimy w plecy. Tutaj co mamy? Wzmocnienie kończących ataku serii. O, ładowane ataki przywołują piorun. Idealnie. Idealnie. Zajebiście się teraz trafiło. Dosłownie miałem tą samą umiejętność na Guardianie, która była tak kluczowa na pierwszej fazie tego bossa, bo go podczas Power Stance'u staggerowałem go tak kurwa sromotnie, nie? Że on chłop nie mógł nic robić. Dobra, więc tak, mamy to na ładowanie ataków. Ej, to w sumie mogę wywalić. To mamy na wzmocnienie ładowanych ataków, tu mamy piorun, tutaj mamy błysko ostrza, które są OP. Wzmocnienie po kontrach, ale to bym się potem tego pozbył. No błysko ostrza zajebiste, nie? Akurat. Dobra, mamy szczury. Jakieś przeklęte. Teraz przetestujmy ten piorun. Aha, bo ja muszę mieć to wyekwipowane. Tym muszę walczyć. Kurwa, nie było pioruna, bo go zabiłem. <laughs> Dobra, jest piorun. Mamy Gaping Dragona. Sobie przywołuję pioruny. Ja sobie nałożę ten smar. I walę go w dupala. Patrz, cały czas ładowanymi atakami go walę. Chłop ma pół HP. Jeszcze staggera dostał. Potężnego. Ale gameplay. <laughs> Jak na to się patrzy, to to jest ten ciężki gameplay, o którym mówili casuale? <laughs> Oj, piorun. On jest chyba smokiem, nie? No, chyba jest, nie? <laughs> Więc on jest podatny na piorun, jak każdy smok, albo latająca jakaś wiwerna.
Ja zerkuję sobie. Jesteśmy Sigma. Ej, dobra. Zwiększanie sił ataku, jeśli w pobliżu ktoś krwawi. Jeśli masz mało. To jest fajne. Z tym HP. No i mamy 10. poziom pierwszego dnia, nie? Mamy bosika jakiegoś. Co to? A, pradawny duch. A, zjem se na niego alarepę. Wlazłem w ten ogień jego głupi. Ja się napiję wódeczki. O kurwa. Wlazłem znowu w ten ogień, nie? Jakby to. Dobra. Riderów pokonał kurwa łoś, nie? <laughs> Jak Riderów pokonał łoś. A tak to jest z tymi niepozornymi bossami, bo ich się lekceważy, a czasem mogą przypierdolić, nie? Uuu, i stagger. Jeszcze piorun. Kolejny ładowany atak. Oj, za wcześnie zrolowałem. A zajebiście. O, legendarne! Ale gówno. Zwiększenie siły ataku błyskawicą. Teoretycznie no mam tą błyskawicę. Moc króla Omenu. Zwiększenie negacji obrażeń, gdy masz maksymalne pyży. Kurwa no. Dobra, wezmę to. Wezmę to, bo mi zwiększa tą błyskawicę. Kurde, za długo się zastanawiałem. A zrobimy sobie tutaj ten obozik z świętą poświatą. A potem weźmiemy sobie kościółek tu w tym miejscu. I puffing chyba na końcowy zameczek, nie? Mimo wszystko. Boss na dachu, żebyśmy go zrobili. Dobra, co tu mamy? Grom, zwiększenie siły ataku, gdy masz mało pyży, wzmocnienie i negacja. No to weźmiemy sobie po prostu negację. Czekaj, co to było? Zwiększenie negacji obrażeń od błyskawic. Takie sobie. To mamy 11 poziom. Weźmiemy ten kościółek tutaj. No na razie fajnie build się nam kreuje, chociaż no chciałbym mieć tą wzmocnienie ładowanych ataków, bo bez tego to może być krucho z damage'em. Ale może sobie tylko tak pierdolę, ale będzie zajebiście z damage'em. Szkoda, że to nie działa tak po prostu, bo chciałbym tych kul używać. Ale no chociaż kule mi wzmacniają ładowany atak, więc chociaż tyle. Tak zwane, no kula daje fulla, nie? Ten ziomek ma fajny topór, ten zagrzybiały topór, który nakłada tym ludziom bestię formazula znowu. I piorun. Piorun z jasnego nieba. Uuu, przyspiesza rzucanie czaru, wzmocnienie, kończenie. No dobra, to teraz możemy iść tu na ten zameczek, nie? Po drodze sobie na przykład, kurwa, nic nie ogarniemy po drodze. Wybite jest po drodze. A czy oni będą chcieli tam zejść na dół do Bellbearing Huntera, mając 11 poziom? Ja chętnie bym zszedł. Dobra, ja to wezmę. To jest mega dobry talizman. O, tu mamy pomniejszego potomka. Ja zapominam cały czas na Riderze, że jak już mam przyjąć obrażenia, to żeby kliknąć moją umiejętność. Bo moja umiejętność sprawia, że w momencie jak dostaję obrażenia i ta umiejętność jest aktywowana, to mi zwiększa na jakiś czas, bardzo dużo daje mi HP. Znaczy bardzo dużo, no po prostu zwiększa mi HP i energię chyba. Nie, przepraszam, zwiększa mi damage. Damage i HP, albo damage i energię. Wydaje mi się, że damage i energię. To jest moja finalna odpowiedź. Jeśli mam wybierać A, B, C, D, to jest moja finalna odpowiedź. <laughs> Dobra, idziemy po niego. Bellbearing Hunter, skurwysynie.
O, patrz, ile mi kurwa zajebał. Ja pierdolę. No właśnie o tym mówię. No właśnie kurwa o tym mówię, nie? Ty, a gdzie jest ten nasz trzeci? Ja pierdolę, no. Dobra, Barbarian Hunter to jest najbardziej OP ludzik w tej grze. No nie ma bardziej OP ludzika. W ogóle mogłem zerkować tam, kurde no, jestem zły na siebie. Ale spokojnie, ta śmierć się nie liczyła. Zero death, zero death jest. Ten śmieć z naszej drużyny on tu przyjdzie? Ła. Dobra, walę mu kurwa w plecy, nie? Fuck, nienawidzę tego Barbarian Huntera. Moja kochana dziewczyna do mnie dzwoni. A ja jestem w takiej sytuacji, nie? To jest dosłownie jak z tego mema, nie? Dlaczego on nie odbiera? Dlaczego on nie odbiera? <laughs> Tymczasem on. <laughs> Walczy o życie z Barbarian Hunterem. Nie! Klikałem R-kę i się nie skastowała. Nie, nie, kurwa, nie. No nie, no nie, no nie, no nie. Najgorzej. Kurwa mać, no. Kurwa mać. To za tragedia. Ej, to też bym zmienił z From Software. Że jak już trzy osoby leżą naraz, to żeby od razu ich respiło. Bo to głupie, że my musimy kurwa czekać. My musimy czekać kurwa i patrzeć na tą śmierć. To dwie dętki, ale one się nie liczą. One się akurat nie liczą, bo to był błąd gry, nie? To błąd gry był. <laughs> Totalny błąd gry. Więc się nie liczą śmierci jak coś. Ja pierdolę. Dobra, nie potrafię tego bossa, przysięgam. Ja nie wiem, o co z nim chodzi, ale on jest zbyt kurwa OP, no. My mamy 10. poziomy i on tak dużo bije damage'a, to szok. Nienawidzę tego bossa, nie? Myślałem, że rzuci we mnie tym mieczem. I się kurwa popłakał chyba. Jebmy go w dupę. Dawaj go. Puh. Dobra, mamy go, mamy go, mamy go, mamy. Dobra, legendarna rzecz, ale to jest zwiększenie siły ataku przy użyciu oręża dwuręcznego. W sumie to mamy. Zwiększe siły ataku, gdy w pobliżu ktoś krwawi. Nie, no weźmy to. Właśnie, no strefa jest od razu w pizdę daleko. Mogłoby tutaj gdzieś dać, nie? No nie, kurwa. Ajajaj, możemy coś po drodze zrobić? Może to. Możemy zacząć tego topora używać, ale na last bossa będziemy musieli to używać, ale tylko w pierwszej fazie. Potem to tam już wyjebane, nie? Bo on potem już ma mało okienek, żeby go powery... Mu przerywać tego power stance'a. Moc ducha przodków. Nawet nie wiem, co to znaczy, szczerze. Coś tam kurwa znaczy, nie? Pewnie ten nasz Word, to nagle jestem czarodziejem. Daję równowagę. Wyskoczyły mi już drugi raz zwiększenie ataku błyskawicą, a ja mam tylko na jednym mieczu tą błyskawicę. W sumie mogę wziąć to.
O kurwa. No, ładujemy te ataki. Nie trafiamy przez to. No i mamy Nameless Kinga. O kurwa. No kurwa mać, no. W środku tu ognia i nie mogę nic zrobić. No kurwa, no i serio, nie mogę się ruszyć. I dobra. Dobra, nie trafiłem. Nie trafiam atakami. Które te bossy mogłyby być, kurwa, w okręgu? Ła. Bo patrz, chłop jest poza okręgiem, jego nogi są poza okręgiem. <laughs> No co? Jak mi to osiągnęło? Myślałem, żeby takiego Sigma, nie? Ja pierdolę, no. Ty, ale dostał. Dobra, dajcie mi Nameless Kinga. Ła. Dobra. Będzie wybuchał? Nie. Kurwa mać, źle zrolowałem. A się skupiłem na podnoszeniu mojego ziomka, że miałem dosłownie tunnel vision, nie? Żeby tego ziomka tylko podnieść.
Dobra, ale to zdodżowałem. Aż sam w siebie nie wierzyłem, że to zdodżuję. Już myślałem, że to będzie moja śmierć, nie? Ale... Uuu, ho, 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 ho. Ale to było cinema, nie? To było cinema totalne. Większa negacja obrażeń fizycznych, a takie mają ją. Dawaj, negację fizycznych. Może sobie coś przytankuję. Kurde, gdyby nie te trzy wyjebki Bellbearing Hunter, to byśmy sobie czyścili cały zameczek, byśmy mieli runy na poziom, a tak jest kurwa Cubestein. Zapytacie się, dlaczego nie używam tej broni. Bo na pierwszej fazie nie będziemy używać tej broni, to, żeby mieć pioruny, a potem se tego będziemy używać. Albo tego. Małe mam przeliczniki, no ale nie ma ten fajnego Ash of War'a do robienia pizzy. Dobra, trzech riderów kontra Lord Nocy. Wielki kuniarz. Let's go. No dobra, to co, nie? Lecimy, kurwa. Tego piorunem trzask. Dobra, moje chłopy też mają te pioruny. O kurwa. Zmieniałem bronkę i... Zajebiście. Zajebiście. Nie wiem dlaczego, ale... Kurwa, no wiem dlaczego. No, jak mi się zmieniła kamera i robię w prawo, to mi się postać odwróciła na bossa i z prawo zrobiło się lewo i... Kurwa mać. A tą merkę będę chyba ten, zostawię. Albo se użyję.
Kurwa, źle to próbowałem. Nie! Kurwa mać! Ja myślałem, że on robi tego power stance'a, on kurwa se skastował pierdolone strzałki one-shotujące. Ten atak jest bullshitowy, nie? Bo ja naprawdę nigdy nie wiem, co on kurwa kastuje. Wiem sobie. A, przerwałem mu to. O, znowu te strzałki robi. Tak? Nie, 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 nagle nie robi. Chuj wie dlaczego, nie mam pojęcia. Ja pierdolę, jakim cudem ja to kurwa zrolowałem, to ja nie wiem. Już myślałem, że wszystkich dostanę, nie? O kurwa. No, na szczęście byłem bardzo daleko od tego. Teraz zjem sobie tego kolorepa, jak mam. Oj! Boże święty. To są te strzałki od góry? A da się uciec przed nimi? Bo znowu je dostałem. Nie. Czekaj. Kurwa, chciałem skastować to. Kurwa, nie przerwało mu to. Dobra. Uniknąłem jakoś, kurwa, bomby atomowej. A przerzucił się na inny target. Może spróbuję to skastować.
O kurwa. Nie widzę bossa. Nie wiem, co on robi. Kurwa, kamera mi się odwraca. Kurwa, znowu mi się kamera odwraca. Dobra. Szczęście nie... Znowu, kurwa mać, ta kamera mnie tak te filary powinny mieć zmienioną tą... O kurwa. Jestem sam. A podniosę tego ziomka. Kurwa mać. Nie. Ja pierdolę, no nie. Nie zdodżowałem tego. Kurwa, no nie. Dobra, Rider chyba nie jest taki dobry, chociaż... Kurwa, no mieliśmy tutaj pecha, że padliśmy w tym samym jednym momencie. Ale dobra, i tak to wrzucę. I tak to wrzucę, nie? Na YouTube'a, bo to fajny run był nawet. Trochę porażek było, czasem trzeba wrzucić porażkę. Nie można samych winów wrzucać. No jak to wygląda? No jakbym się sztucznie pokazywał, że jestem giga najlepszy, ale to nieprawda, to nieprawda. Trzeba czasem pokazać runa, w którym się przegrywa. No i trzech riderów z randomami bardzo rzadko się zdarza, więc no to tyle, nie? Trochę sadkę, bo ten boss miał naprawdę bardzo mało życia. Chujowe bronki mi wszystko się też trafiły, nie miałem jakiejś jednej takiej fajnej, miałem sam jakiś spierdolony. Tylko dwie fajne były bronie, które dawały mi wzmocnienie ładowanego ataka. No i tyle, no. Dobra, to ja się żegnam z wami, życzę miłego dzionka, pa pa pa.